Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins.
Look at that armor. I've never seen such splendor.
God bless.
Same to you.
Today's a scorcher, eh?
Well, husband, how goes it?
Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands.
He was still sleeping when I went out.
At this hour? You blue-blooded idler.
Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord.
Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it.
Mm-hmm. Henry! Get up now. There's work to be done.
Mother. Get up or I'll come get you up, you slug-a-bed.
Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting?
Oh, it's nothing. It's just a scratch.
You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it.
Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all.
Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue.
A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night?
I was sweating in the forge all day yesterday, and then I was helping Fritz and Matthew with some errands. So I'd say I have a right to be a bit tired.
Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand and that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently.
So I'm learning to sword fight, and what of it? What harm does it do? At least I'll be able to defend myself.
<sighs> God above, Hal! You know how your father will react when he finds out.
How? What's he going to do? I'm doing nothing wrong, I just wanted to try it.
On your own head be it then. I can't stop you, and you can deal with your father on your own. Don't come looking to me for help.
Is Father angry with me for sleeping late?
He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as young as he was, and you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry.
I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him.
Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day.
Can I get something to eat?
I left some breakfast on the table. Help yourself.
Did Matthew and Fritz come looking for me?
No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere, as usual.
That's unfair.
Really? So where were you until the small hours last night?
I was with Bianca, of course.
You mean at Bianca's tavern? And who was there with you? No, don't tell me. Let me guess. Matthew and Fritz. Well, at least you were with Bianca. You should hold on to that one, Hal. She's a clever girl. And invite her for supper sometime. Your father's very fond of her.
Yeah, of course he is. He thinks he'll be able to wheedle the secret of beer brewing out of her.
<laughs> You're right there. You'd think he was planning to become a brewer in his dotage. Still, that's your father for you. At least he's interested in something, unlike you lot. You're too busy getting into mischief to do an honest day's work. If Fritz and Matthew carry on this way, they'll wind up swinging one day. You mark my words.
Do you need me to do anything, Ma?
Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od Chrupka. A dzisiaj, jak widzicie, zagramy sobie w Kingdom Come i to, co przed chwilą widzieliście, to była cutscenka. To pierwsza cutscenka z Kingdom Come, a to drugie to właściwie taki już chyba bardziej no, dialog z mamą, jak widzieliście. No i co? Kupiłem sobie Kingdom Come'a i myślę, że to zapoczątkuje nową serię, bo gra mnie w miarę zaciekawiła. No i dobra. Naszym pierwszym celem jest podejście do taty, tak? Totalnie nie wiem, o co chodzi w tej grze. Znaczy tam wiem, że jestem właśnie takim typkiem, który jest w wiosce i potem chyba coś tam jest jakieś najeżdżanie na tą wioskę, czy coś takiego, nie wiem. Więc spróbujmy sobie wziąć w ogóle ser. Okej. A inwentory pewnie spod I. Jest coś. Broń, zbroja, jadło, czyli mam ten ser. No to super. Klucze, czerwony kaptur i takie tam ciuszki. To spróbujmy wyjść i dostać się do taty. Jakie było właśnie zadanie. O kurde, jaka kuźnia.
Come here, I need your help.
Podejdź tu, pomóż mi.
Are you deaf? I said I need help.
Głuchy czy co? Co mam mu pomóc niby? O.
What's the matter with you, Henry? Didn't you hear me calling you?
Okej, czyli tutaj mamy coś takiego, że no, gra jest bardzo realistyczna. Tutaj na przykład można kogoś otruć, żeby go bardziej przekonać, albo właśnie tutaj na to, jak cię postrzegają ludzie, wpływa no skąd pochodzisz tak naprawdę, twój ubiór, no i takie tam właśnie rzeczy. Czy krwawisz, czy nie krwawisz, albo czy masz plamy i tak dalej, nie? No i myślę, że tu możemy trochę polecieć tak, że musiałem coś zrobić.
Sorry, I had to go and deal with something.
Well, it's no great tragedy. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzig, and I need your help.
With what?
I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner.
I'll need some money then.
Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal.
Kunesh, that drunkard. <laughs> That'll be fun.
Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse.
Sure he'll be happy to hear it. Is that all?
Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau.
You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it.
And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back.
Her name is Bianca.
Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait.
Dobra, zrobiłem tutaj już jeden z celi. Ciekawe, ciekawe. No dobra, jak słyszeliście, mam iść do... Tak, najpierw do jakiegoś typa, kasę, którą zalegał ojcu mojemu, za jakiś tam młot, gwoździe, tak chyba, i siekierę. A potem do jakiegoś innego typa. Tylko teraz pytanie, gdzie oni są? Czy to jest to tutaj na to, co mam? Henryku? Co to są za osoby? Pomocnik węglarza? Marusia? Kto to jest?
Hey, Pip, do you want to learn something?
No, I don't think so.
Czyli teraz trzeba znaleźć tego typka, tylko teraz jakby go znaleźć. O, tutaj, czyli to pod literką C będzie. A literka C jest w tamtą stronę. I to jest chyba ten kolega.
God be with you, Kunesh.
What do you want?
My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails.
I've got nothing. Clear off.
Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy arse.
I'd like to see him try. Fuck off, you bastard, or your old man will be pulling those nails out of you.
O kurde, widzę, że tu mamy chyba bicie się, tak mi się wydaje, zapłać o chlajtusie. Tutaj widzę takie określenia są śmieszne. Długi się płaci, czyli takie raczej z retoryką. Możesz spodziewać, aha, czyli to sobie odpuszczę. No myślę, że możemy trochę polecieć, Teo.
I must have misheard you. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me. Would you?
You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Take care.
O kurczę.
I feel quite hungry.
No to widzę, że będzie walka. Walka wręcz, czyli tak. Silny, powolniejszy cios pięścią w głowę. Bezpośredni cios pięścią w twarz, czyli prawym. F to odepchnięcie przeciwnika. No dobra. O kurde.
Well landed! <laughs>
No kurde, Q klikam.
Miss.
Co tu się dzieje?
Here. Do prdele.
No Q, no Q klikałem. Jak to się robi? Kurna.
Bloody hell.
Ojejku. Już czuję, że nie będę najlepszy. On robi takie uniki. Jak się robi te uniki? Tu się trzyma.
O, dostał, dostał, dostał. Dobrze. O!
Enough! Enough!
Dość już, dość już, poddaję się.
I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand?
Super, dostałem kasę. Jestem ciekaw, czy mogę się z nim dalej bić.
What the hell? Now you got me. Shit, what's this? That was the last straw.
Miarka się przebrała.
What the hell are you doing?
A nie, nie będzie się chyba ze mną bił. Chociaż nie wiem, jakbym tak wymachiał. A może jak uderzę jego chałupę, to... Nie wiem, czy mogę. No dobrze, Kowalczyku, rozczuliłeś mnie.
All right, blacksmith's boy, you got the better of me. Take what you want, but you haven't heard.
Bierz co chcesz, ale jeszcze tylko... Aha, dobra. Czyli tu robota jest zrobiona, teraz mieliśmy kupić to i piwo, dobra. No to chodźmy.
God save you, Henry. Take care.
Czyli mam kupić 10 węgla, tak? A jak się to robi? A, dodaj do koszyka. Aha, i płacę 5. Mogę się targować, widzę.
I'd like to discuss the price.
I?
Aha, dobra. No to spróbujmy złożyć ofertę.
No deal then.
O kurde. Co tu się stało? Już nie mogę? O kurde.
Black Day.
Nie, mogę, dobra. Nie no, myślę, że nie będziemy się targować. Jak to nie mam dość pieniędzy? Czemu mam zero kasy? Przecież dostałem od niego chyba kasę, tak? To on mi nie dał w ogóle kasy?
All right, blacksmith's boy, you got the better of me. Take what you want, but you haven't heard the last.
Aha, czyli ja mam sobie sam wziąć z jego chaty, czy co? Właśnie nie wiem o co chodzi. Czy mam wejść do jego chaty, tak? I mam zabrać mu kasę? O, są widzę pieniądze, są widzę, czy nie pieniądze, tylko no to co on kupił od ojca, ale dalej nie zapłacił. Tylko że nie widzę kasy, a potrzebuję tak naprawdę kasy, a nie tego. To nie wiem, skąd ja mam wziąć tą kasę.
All right, blacksmith's boy, you got the better of me. Take what you want, but
A, że mam wziąć siekierę, czy co? A mogę go zarąbać siekierą? O kurde, zabiłem kurczaka. Znaczy, miejmy nadzieję, żeby nikt tego nie widział. No tutaj sobie schowamy. No i dobra, teraz nie jestem w krwi, chociaż. Tylko nie wiem, gdzie jest ten mój węgiel. Chyba że go już kupiłem. Nie, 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 nie kupiłem go. Nie wiem jak to zrobić, nie? Nie wiem, gdzie jest kasa, którą on miał mi dać. Chyba że jeszcze w tym pokoju, bo tu mnie nie było. No ale tutaj też nic nie ma, więc nie wiem, gdzie to może być. Tak szczerze.
Dawaj kasę, dawaj kasę. Weź ciało, łup. O, bierzemy łup. No i gdzie jest ta kasa? Ma zero kasy? Miał zero kasy? Faktycznie miał zero kasy chyba. Ty, to chyba muszę wziąć ciało. Gdzie go załadować? Ty, ale ty, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Kradzież, jeśli już musisz coś ukraść, upewnij się, że nikt cię nie zobaczy. Ty, ale dalej nie wiem, gdzie on ma moje pieniądze. Mogę go jeszcze tak. No i dobra, niech sobie tu leży. Miejmy nadzieję, że to nie wpłynie na fabułę jakoś bardzo. No i dobra, dalej nie wiem, gdzie jest moja kasa. O kurde.
You there! Stop!
O kurde.
Surrender! You've committed a violation. You're under arrest. Slaughter you. Come here.
G, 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 szybko G.
It's your lucky day, you sniveling wreck. You can't go round hurting animals that don't belong to you.
Nie możesz sobie tutaj chodzić i ranić cudzych zwierząt.
There are penalties for damaging other people's property, understand?
Za niszczenie czegoś mienia tutaj płaci się karę, rozumiesz?
You should have thought twice about what you were doing.
Trzeba było myśleć, co się robi. Uzbierać się pokaźna suma, by odkupić swoje grzechy.
That will land you a fat fine.
Nie mam dość pieniędzy. Aha, dobra, czyli otrzymałem zadanie specjalne. Uważaj, jestem na usługach Ratajskiego. Nie zaczynaj ze mną. Uciekaj. Dobra, lecimy. Jak to się robi? Dobra. Kurde, szybki jest chłopak.
Is that all you...
O kurde.
I'll slay I've had reports that you've been attacking people's animals.
Dobra, poddaję się, poddaję się. Zaatakuję.
Now you'll be sorry. You should have thought twice about what you were doing. That will land you a fat fine.
Just my luck. Look, I can't tell you any more. The fate of the whole empire hangs in the balance between King Wenceslas and King Sigismund. High politics, you know? Not a peep to anyone.
Do you think I'm so stupid as to fall for such a fairy tale? Not a chance.
That's too much. I don't have that much coin.
Well, it's a jail cell for you then.
O kurde. Jeszcze raz.
You call that combat?
Ja nie wiem, czy da się w ogóle przed nim uciec. On jest szybki bardzo. No.
Is that all you...
No i co to jest? Nie, nie da się, nie da się. Kurde.
Maybe next time you'll think twice about breaking the law.
Henry! Where are you, Henry? Dear Lord, please let him be safe.
Hey! I'm over here! What the hell's going on? Let me out! For the love of God, let me out! Let me out!
O kurde. Nie wiem, czy tak nie miało być faktycznie, że mam trafić do więzienia. Aha. Aha. To nieważne. Aha. Czyli od początku, tak? Mhm. No dobra, nie, spoko, bardzo dobrze. Czyli to są takie checkpointy, widzę, i muszę sobie znowu do niego podejść. I nie wiem, czy się bić, czy nie, bo już się raz z nim biłem.
God be with you, Kunesh.
What do you want?
My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails.
I've got nothing. Clear off.
You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything.
I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you.
Właśnie teraz się zastanawiam, czy wziąć retorykę, czy może to z ojcem, ale no spróbujmy z retoryką.
Look, I know things aren't easy. Your wife ran off, booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. But a debt's a debt, and I can't leave here without something.
You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No?
Aha.
Well, I'll teach you then. Take care.
No to widzę, że doszło do tego samego. To teraz spróbuję lepiej się blokować. Kurde. O co tu chodzi?
You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too.
I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry.
I co, nie widział? Nie zauważył, że mu zabrałem siekierę? A mogę mu pójść na chatę? O kur...
Be off now. You don't belong here. What are you doing here? Are you after something?
Aha, dobra. Czyli już wiem, o co chodzi. Miałem po prostu wziąć tego. Czyli mogę się z nim jeszcze raz pobić.
Clear off before I have you. What the hell?
Tak o. Kurde, naklepie mnie jeszcze.
Gone weak at the knees, have you?
Czemu teraz jest jakiś lepszy? Wcześniej mnie tak nie naklepał. <clears throat> Nie wiem, co to jest to.
Is that all you've got?
A, dobra. Są jakieś te strzałki, widzę.
Kurde, trudniejszy jest ten chłopak niż wtedy. O, dobrze. Dostał, dostał, dostał. Dobrze, dobrze, dobrze. Kurde, leżę chyba. Zabił mnie. O, odgliczowałem się.
Yeah, about time. Have you got everything I wanted?
When I asked Kunesh to pay, he fought me instead.
Bastard. You don't look too bad, though. Did you get the better of him?
I'm fine, but he didn't give me the money.
Ah, it doesn't matter. I'll sort him out this evening. I've no time for him now.
I can take care of him.
Well, you're a man now, and a man has to earn respect. Give that drunken sot what's coming to him. But watch out, he's no stranger to a fight. And whatever you do, don't tell your mother.
No, ale HP mam nadal tyle samo. O, jest moja matka. No, powiedział, że nie mówić, ale...
Ma? No. Ah, Ma! I'm hurt. Won't stop bleeding.
Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself.
Thanks, Ma.
Aha, czyli mama to jest taka healerka, widzę. No i jest HP do fulla. Super. I teraz znowu mogę się z nim pobić. Tylko teraz to gdzie on jest? Oby go tu nie było, dobra.
A locked chest. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one.
Nie ma go tu. Gdzie on jest? Dzień dobry. Dzień dobry. Piękna broda. No i się zastanawiam teraz właśnie, gdzie jest ten facet. O, idzie, idzie, chyba to on, nie? To go zajdę tak od tyłu. No.
One beating wasn't enough for you.
But you still owe my father.
You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail.
No to go bijemy.
Ah!
No, jak to się robi? A prawy to jest jakiś mocniejszy, tak? No. A jak się robi uniki? O! Było dobrze. Kurde.
No kurwa.
Czemu on robi ciągle te uniki? No. Skurczybyk.
No on se robi jakieś gówno, a ja tego nie mogę zrobić, no to jest śmieszne. Dobrze, dobrze, dobrze. O to chodzi. Ja go zabiłem? O, klucze Kunesza. O to chodzi. Przydałoby się wziąć ciało. Dobrze, że on ma tak na uboczu tutaj. Dobra, więc mam wszystko. I teraz się zastanawiam, czy... No nie, do węglarza chyba nie pójdę, skoro nie mam pieniędzy. Więc raczej pójdę po prostu znowu do ojca. No i po prostu oddam mu te rzeczy. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Yeah, about time. Have you got everything I wanted?
No.
Kunesh didn't want to pay, so I got no money for those things you sold him. But I took them in lieu of the debt.
Took meaning he gave them to you, or took meaning stole?
If he didn't pay, then they're still ours. How can you steal something that's yours?
Fair point. Give it to me then, and here's some money for the rest.
Czyli mam jakąś kasę, tak? A, otrzymałem 7 groszy. Aha, czyli jak mam loła, to też mam mniej tego.
Don't you start.
Szybciej się męczę. No i spróbujmy tam już bez targowania. Trzeci raz kupić to. No i myślę, że mogę to kupić. Dobra, super. Czyli co, mam teraz, tak? Wszystko? Kup worek węgla na targu. No i super, kupione. Tylko co, się bierze ten worek czy coś? Kradnij? Nie, kraść nie chcę. To teraz idę do karczmy. Tutaj, słuchajcie, stwierdziłem podzielić tą część na dwie, ponieważ była ona zbyt długa podczas montowania i uważam, że no nikt nie będzie godziny chyba filmu oglądał, więc dzielę to na dwie 30-minutowe i myślę, że kolejna wpadnie no za tydzień, myślę. Więc co, ja się z wami żegnam i wpadajcie za tydzień, bo już tam czeka kolejna część tego odcinka na was. Więc cześć, cześć.